Leży.
O, faktycznie.
Poranek jak zawsze zaczyna się od sprzątania. Kalinka odkurza. O, tutaj legowisko Zuzanny,
Które już jest zepsute.
które już jest zepsute. Żeśmy zamówiliśmy łóżko nowe. Ma przyjechać do nas dzisiaj, najpóźniej jutro. Więc zobaczymy. O.
Coś specjalnie, żeś zamówił jedynkę. To żeby tutaj mamusi nie brać.
Filipek też jest na swoim legowisko. <laughs> Że co?
Żeby mamusi nie brać.
Tak, zamówiłem jedyneczkę, dokładnie tak. Ja się wyprowadzam tutaj od Kalinki z przyczepy i idę do przedsionka na swoją jedyneczkę. Będę miał ciszę i spokój.
Ze mnie zrobił. Zginął.
Zginąłbym bez ciebie. Z pewnością. Kalinka poszła robić zajęcia z dzieciakami jako instruktor. Tu w naszej szkółce Oddech na kempingu Kaper. A my jemy śniadanko. Ja już jestem po śniadanku, Zuza jest po śniadanku, Filip je płatki, tak? Filipku, płatki jesz? I co oglądasz dzisiaj w telewizji?
Lolo.
Lolo?
Mhm.
A co to jest Lolo?
Kolega Paliona.
A, kolega Paliona. Tak, mamy Lolo, kolegę Paliona.
Nie wiem, czy trudniejsze nie są czasem
Także dzisiaj trochę leniwie rozpoczęliśmy poranek, bo na dworzu jest pochmurno, co prawda nie pada deszcz, ale pogoda jest taka średnia. Filipek tak zgłodniał, że robię mu dokładkę kuleczek śniadaniowych. Powiedział, że chce drugą miseczkę zjeść, a ja chyba dzisiaj trochę się poruszam, bo jakiś jestem taki zamulony od rana, więc mam taki plan, że pójdę sobie pobiegać. Dzieciaki odpoczywają, Zuza leży, Filip je i ogląda swoich youtuberów, a ja pójdę trochę pouprawiam sportów. Także ciężko mi się zmobilizować, ale mam taki plan. Mam nadzieję, że moja silna wola pozwoli mi na to, żeby to zrealizować. A tymczasem zrobię te płatki Filipowi. Niech ma. Chłopak rośnie, więc potrzebuje budulca. Ja dzisiaj na sportowo, najpierw pompeczki.
Rozgrzewka zrobiona, pompki zrobione, deska zrobiona, rozgrzane ciałko, rozgrzane mięśnie. Czas na bieg. Tak jak zapowiedziałem, zmusiłem się, zmobilizowałem się i idę biegać. Biegnę dzisiaj do Władysławowa, robię sobie 6 km. Pierwszy trening, pierwsze koty za płoty będą. Do zobaczenia później. Ja już mam połowę trasy za sobą, jestem we Władysławowie. Także pokonałem 3 km, nawet troszeczkę ponad 3. No i jak na pierwszy raz myślę, że powrót, czyli będzie 6 km i 200 metrów, może 300, jest w zupełności wystarczy, żeby też się nie zbytnio nie przeforsować. Także jak będę na miejscu, to znowu wejdę na nasz vlog. Także do zobaczenia. No i kolejne kilometry pokonane. Także myślę, że jak na pierwszy raz ponad 6 km to całkiem niezły wynik. Teraz tylko samodyscyplina, żebym przynajmniej co drugi dzień sobie taki albo większy dystans robił i myślę, że będzie ok.
Jeszcze nie ma. Bombardilo, krokodilo, tralala, lola.
Jak tam obiadek dzisiaj?
Dobrze.
Smakuje? Zuzanna już zjadła, Filip jeszcze konsumuje. Dzisiaj obiad dwudaniowy, zupka i kotlecik w bułeczce.
Drugie danie.
A wcześniej była kukurydza. I to Zuzanna robiła kukurydzę.
Tak, ja jadłam i Zuzia jadła.
W airfryerze. Okej, czyli dzisiaj brzuchy pełne.
Mhm.
Okej, no to super. Dzisiaj czas na pranie. Także wykorzystuję to, że jest ładna pogoda, że świeci słoneczko, że jest ciepło. No i postanowiłem zrobić pranie. Także biorę ciuchy, takie podstawowe, typu bielizna Filipa, moja, po to, żebyśmy mogli sobie z niej korzystać bez potrzeby wywożenia jej z powrotem do Żyrardowa. Myślę, że to jest dobry pomysł. Dzięki temu oszczędzamy przede wszystkim czas. No i jest jakaś rozrywka na kempingu, jakby nie było. Część rzeczy zejdzie, a część rzeczy nie zejdzie. To, co nie zejdzie, to będzie musiało trafić do pralki. A to, co zejdzie w ręku, to będzie można nosić. I nie będzie trzeba prać. Także stare metody też są dobre, bo są sprawdzone.
O, tutaj z tyłu przyczepy mamy suszarkę. O, i tu zrobiłem sobie to pranko. Także tam jest pianka, poncho Filipa i dzisiejsze pranie. Schnie sobie. O, elegancko. O, w miarę to. W miarę rozwiesiłem chyba, w miarę jakoś tak równo. Nie powinno być problemu, że tam coś w środku będzie mokre. Raczej jest wszystko ok. Skarpetki, majtki i spodnie Filipa krótkie. Dwie sztuki i jedna sztuka długich. A tu powiesiłem nasz nowy gadżet, właśnie ten, który żeśmy Wam przedstawiali na poprzednim vlogu naszym dotyczących gadżetów top 10 i to jest właśnie nasz panel solarny, z którego ładujemy m.in. gimbala, z którego teraz korzystam. Na supie? No to dawaj, bo cię znosi. No, musisz zeskoczyć z tego supa. Musisz zeskoczyć i poprawić sobie kurs. A zapinasz najpierw? Zaraz i tak wpłyniesz na mieliznę. Więc się sam zatrzyma. No. Dobra, zeskocz, bo połamiesz, wiesz.
Wiem, miecz.
No. Tak. Chodź, płyniemy w tamtą stronę, jak do małego morza byśmy chcieli płynąć. Tylko musisz sobie inaczej ustawić, nie w drugą stronę, bo teraz płyniesz rufą. O, dziób musisz wziąć.
Dobra.
Dobra, to co, płyniemy? No to płyniemy. No. Co, Filipku? Tak, popłyniemy w twoje, naprzód, w moje prawo, ale poczekaj chwilę. Lekka zmiana planów. Właśnie rozmawiałem z Kalinką, która tutaj skończyła zajęcia w oddechu, w tej szkółce surfingowej i przekażę informację Filipowi. Fifcio, mama skończyła zajęcia i prosiła, żebyśmy wrócili tam, skąd żeśmy wypłynęli. Ona do nas dołączy. Więc na razie zmiana planów, płyniemy z powrotem do miejsca startu. Ja cię wypchnę może, co?
Dobra, ale no dobra.
Ja cię wypchnę, poczekaj. Jesteś gotowy?
Tak.
Okej. I mniej więcej na jaką?
No tam dalej.
Wysokość. Dobra, i cię obracam. O, jest okej. Dobra, czyli płyniemy w tamtą stronę w takim razie.
A wy sobie tutaj działajcie.
A odkleiłeś? A czemu nie dotykasz? A dawaj. Chcesz to odkleić, dawaj. Przyklej. Tylko ładnie, równiutko.
Ty nie byłem.
Dobra, już ci mówię. Dobra, i teraz tak, zobacz, tu masz różne kropki pomarańczowe i tu masz te kropki. I sobie w różne miejsca, gdzie będziesz chciał, różne planety miałam, ponaklejaj.
To by się przydały kombinerki.
Albo zębami.
Szczególnie moimi, jak ja mam takie słabe zęby, to nie wiem, czy to byłby dobry pomysł. Ekstra, ładnie. No. Dawaj, puszczaj. Super.
Albo wiem.
No. Ciekawe, jaki będziesz miał rekord w ilości baniek. Nie, tak to nie, bo to zaraz się skończy płyn. A tutaj plackiem leży. Mama. <laughs> Puszczasz bańki na mamę? Okej.
Cała w płynie jest. Daj, ja ci puszczę, nie umiesz puszczać. Dawaj.
Ale wiesz, ile puszczaliśmy?
Tak ładnie.
Ale
Jak ty patrzysz, to jest źle.
Daj mamie, mama jest profesjonalistką.
A mogę przytulić tego pieska?
Nie. Nie dotykaj obcych psów, bo nie wiadomo, czy nie
Dlaczego?
zobacz, jak się puszcza bańki.
ugryzą.
To są baniuszki.
No tak, miecz Baby Jody.
Dobrze, Kalinko, to pobaw się w takim razie. Zasłużyłaś dzisiaj na zabawę.
<laughs> Dookoła. A ty trzymaj tą.
No to mogę też tak. Nie, nie ma. No.
Nie.
Czemu nie?
Lepiej nie.
Why?
No lepiej pojedynczo zrobić tak ludzie.
A Półwysep Helski jest dłuższy niż tamten?
Niż który, kochanie?
Półwysep Helski jest niż tamten na dłuższy.
Nie muszą być tak blisko, mogą być dalej.
No ale tam nie ma półwyspu, tam już jest ląd.
Ale ten ląd jest dłuższy niż ten.
No lądy są dłuższe niż półwyspy.
Ale o tam.
No.
No tak. Tam mamy Puck, a potem jest droga na Gdańsk.
Nie no, to...
Co ty robisz?
Żeby im głębiej, tym lepiej.
I co?
Im głębiej, tym lepiej.
<laughs>
No ty co się śmiejesz? Ci ćmoku mało. Beznadziejna ta taśma.
Tak?
No słabo klei w ogóle.
O, Kalinka się przygotowuje do wyjścia do restauracji, ponieważ
Kremik nałożony na twarz.
dzisiaj jest nasza rocznica ślubu, 8 lipca.
I jak to, słuchajcie, przystało na kempingach, nie zakłada się sukni, tylko zakłada się bluzy oversize'owe i czapkę do restauracji. <laughs> A że ja mam dużo czapek, pokaż szukaniu.
Już pokazuję.
Sama nie wiem, którą mam założyć.
No.
I to jest właśnie na Helu. To jest moda helska. Czapki.
I to jest problem, nie sukienka, nie szpileczki, tylko jaka czapka.
Czapki, bluzy. Tak. Jaką czapkę mam dzisiaj założyć?
Aha.
Czy od Caroliny, czy od surfingu, czy grubą, czy cienką, czy jaskrawą, czy zieloną. Takie się rzeczy nosi, słuchajcie. Czy kapilinder na dzień. To też jest inna moda, wiecie, jak jest w dzień się chodzi, a jest inaczej, jak jest wieczorem. Ale powiem wam szczerze, że chyba najbardziej to mi ostatnio ta podpasowała.
Nie, ta jest fajna, bo ona jest taka cienka i taka jest też przepuszcza powietrze.
Taka jest cieniutka. Mhm.
Więc tak, latem jest chłodna, a zimą jest ciepła.
Czego nienawidzi na pewno moja fryzjerka.
I będzie wściekła, że ja ciągle chodzę w czapkach, bo to się włosy niszczą, jakby nie było. I się szybciej przetłuszczają. No ale co zrobić? No jak można w chałupach na Helu nie nosić czapki? Przecież trzeba być, wiecie. Idziemy. Ja mam tak, wzięłam sobie troszeczkę prosecco, delikatnie.
Dobra, czyli co? Plan mamy taki, że dzieciaki dają nam dzisiaj wolne w prezencie,
Oho. Tak. Ja byłam, słuchajcie, tak. My jesteśmy generalnie z Łukaszkiem pracoholicy, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy całe dnie leżeć i pachnieć. Więc mnie poprosiła tutaj nasza szkółka kempingowa, czy bym nie mogła trochę zaopiekować się dzieciakami na półkoloniach. Tak więc też tam za 4 godziny mam dyżur z tymi naszymi robakami kempingowymi. No i też robię dla nich zajęcia nauki pływania. Więc tak nasze dni wyglądają. Łukanio ogarnia tutaj dzieciaki nasze.
co nie jest łatwe.
Więc też nie wiem, czy jest lepiej, czy on siedzi sam tu z nimi, czy lepiej jest, jak ja siedzę z obcymi dziećmi, nie? Więc tak to wygląda. No i wieczory mamy dla nas, dla siebie.
No dzisiaj u mnie na przykład w kuchni były na obiad hamburgerki, więc dzieciaki zadowolone. Rano byliśmy z Filipem w Lidlu.
Tak, byliście z samego rana po śniadanku.
Tak, byliśmy w Lidlu.
Idziemy?
Idziemy, sobie buty jeszcze tylko założę jakieś.
Przynajmniej nie jest zimno już.
No i nie pada, więc to jest plus. No i w końcu udało nam się uciec od dzieciaków. Wyszliśmy z naszej przyczepy, z naszego przedsionka, ale daleko żeśmy nie odeszli, ponieważ tutaj już mamy pierwsze zejście na plażę. Zejście, ulica, jaka to jest?
Syriusza.
Syriusza. I znaleźliśmy przyczepę, która jest finansowana z 500+. Teraz tak zastanawiamy się, czy faktycznie ten program rządowy obejmował dofinansowania do przyczep kempingowych, czy po prostu ktoś sobie zrobił żarcik.
Ale jaja.
Jeżeli macie w ogóle jakąś informację na ten temat, czy były jakieś dofinansowania z tego programu rządowego, tudzież innego na zakup albo, nie wiem, doposażenie, albo współfinansowanie takich przyczep, no to dajcie znać, bo chętnie byśmy z tego skorzystali. Myślę, że wiele osób by z tego skorzystało.
No pewnie, że tak, no ba. <laughs> Ja.
<laughs> A my jesteśmy w drodze, idziemy, idziemy, idziemy i kroczymy sobie. Wyszliśmy już z tej ulicy, jaka to była? Syriusza?
Tak, Syriusza.
Syriusza.
Syriusz, no to się Syriusz, Syriusz, Syriusz. A, z Harrym Potterem. Dobra.
Jesteśmy...
Syriusz Black.
No jak teraz się
I tak jak Harry Potter <laughs> różdżką, tak ty żeś gimbalem. <laughs>
Ten gimbal w ogóle ze mną nie współpracuje. Absolutnie. Jesteśmy w drugiej części kempingu, takiej spokojniejszej części. A tutaj jest troszeczkę mniej przyczep.
Ja wiem, czy mniej.
A może nie mniej, ale wydaje się, że jakby było mniej, aczkolwiek są tutaj
No i trochę inaczej są poukładane. Tak bardziej freestyle'owo poukładane są.
tak jakby frizon, nie? Bez takich parcel.
Tak. O, dobrze powiedziane, bo faktycznie, bo tu też masz taki...
Tak. Taki frizon bez parcel. O.
To fakt.
Słuchajcie, uciekliśmy z przyczepy. Idziemy, idziemy, a tam dun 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 dun.
A tam?
Widzicie? Kto jest za mną i za Kalinką? Filip i Zuzanna.
Ciekawe, czy nas śledzą, czy nie. Czy to my ich śledzimy.
Ała!
Fakt jest taki, że kazali nam od nich odejść, bo im robimy siary.
A oni oglądają jakiś kabaret, bo tam za moimi plecami przyjechały jakieś kolonie i robią jakiś kabaret. Pewnie w ramach jakiegoś tam programu swojego, kolonijnego. Więc ci kupili sobie żelki, siedzą na krzesłach i oglądają kabaret. Więc my uciekamy dalej. Dechy zostawione. Kalinka, uważaj, by się nie potknęła. Co jest?
Nowa.
No fajnie. Jak się nazywa? Fanatic? Fanatic. 112. Bardzo fajnie. Taka miła w dotyku, nie? Chropowata taka.
Kolory kalinkowe.
Ta i twoje kolory.
A tu masz też takie fanatyki. Ripper. Stop, stop. To są dla tych, co się uczą.
Mhm. Tak, tak, dla początkujących. Także sprzęt sobie tu stoi, leży, wisi. O, stoją dechy, tam leżą, tam dalej wiszą. Także jest trochę tego. A my gdzie idziemy, Kalinka? Nadal uciekamy? Gdzie ty mnie prowadzisz?
No, żeśmy ostatnio pływaliśmy na tej motorówce. Tej białej.
O,
Kurde, przewiew od
że mało ci rzęsy nie odpadły.
Teraz myślałam o sport.
W tym roku zrobili takie płotki tutaj na kempingu, żeby ludzie nie niszczyli przyrody, żeby nie wchodzili tutaj właśnie w tę trawę. Ta trawa jest, nie wiem, czy pod ochroną, czy jakieś regulacje, nowe przepisy weszły w życie. W każdym razie nie można tutaj ani wchodzić, ani cumować skuterów, łódek, nie wchodzić z supami i tak dalej, i tak dalej. Także takie płotki są w tym roku praktycznie po całej długości kempingu. Kalinka, która to ta bojka, o której mówiłaś?
Która to ta bojka? To jest ta żółta bojka.
Gdzie ty z tymi dzieciakami pływasz?
Przybijamy jej piątkę.
A, tam, jak ta motorówka stoi.
Pływamy do bojki, przybijamy pionę bojce i wracamy.
O, okej.
I ciągle, jak to Kalunia mówi, jeszcze tylko dwa baseny. A dzieciaki, co? Mówię, no nie baseny, sorry. <laughs> Dwie długości.
Okay.
A ja ciągle, jeszcze dwa baseny, jeszcze dwa baseny.
No, spory ten basen, jeżeli chodzi o zatokę. Ale fajnie tutaj jest, bo Kala mówi, że bardzo, bardzo daleko od lądu jest płytko. Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Dzisiaj jesteśmy z powrotem w Chałupach 3 w restauracji Tawerna. Surf Tawerna. Surf Tawerna?
No, chyba tak.
Surf Tawerna.
A ty czekasz, żebym ci podpowiedziała. Ja nigdy nie mam pamięci. Do nas.
Surf Tawerna. A z jakiej to okazji?
Z okazji ślubu.
A rocznicy ślubu.
Rocznicy ślubu. Ślubu, który był prawie 10 lat temu.
No, prawie 10 lat temu. Także dzisiaj świętujemy, celebrujemy. Zamówiliśmy sobie parę rzeczy, także nagramy wam i pokażemy, jakie tu żeśmy dzisiaj nowe rzeczy wymyślili. Ostatnio były zupki.
Tak, ja miałam tajską. Nie, ja ostatnio miałam żureczek, a ty miałeś niestety tajską.
Tak. A wcześniej ja miałem żureczek, a Kalinka miała tajską, a dzisiaj wymyśliliśmy nowe rzeczy, także...
Standardowe piwko. Małe.
Tak. I zaraz po piwku sobie też skonsumujemy.
Takie małe. I mamy kalmary, ziemniory. I tu mamy trio śledziowe.
Tak.
Co jemy najpierw?
Nie, wszystko naraz.
Dobra.
I tak, jesteśmy chwilowo u nas na naszym patio ogrodowym,
W naszej bazie.
naszej bazie. Przyszliśmy po Filipka, bo jednak okazało się, że Filipek to jest Filipek. Potrzebuje jeszcze być z tatusiem i z mamusią. Tęsknił, płakał, bał się.
Czego się bało?
Nie? Nie bał się? Filipek? Fifi? No chodź, ubierz się. Się przejdziemy. Przejdziemy się we troje. Mówię, ubierz się, przejdziemy się we troje. Załóż bluzę.
Może na plażę pójdziemy.
Co? Ale my idziemy, nie będzie... Wyłącz grę i chodź. Przejdź się na spacer. Nie wiem gdzie.
Na plażę.
Idziesz czy zostajesz sam? No to jak idziesz, to wyłącz grę i będziemy sobie szli na plażę.
Tylko wiesz co, chyba musisz koniecznie bluzę założyć.
Koniecznie bluzę i skarpety. I buty, a nie jakieś japonki czy klapki, ok?
No, także idziemy we troje na plażę.